Turbinał na święconkę. Arleta, ty idziesz na święconkę? Fluid. Ano stwierdziłam, że w tym roku pójdę. A co, poświęcę się. Kastrowanie na mokro w szczypcie, żeby nie było, że ja się tak do księdza maluję. Róż w cieniu w pieczonym kamieniu. Jak nie dla księdza, to dla kogo? Oślepiacz w wyświetlaczu. Dla jaj. Tylko mam problem. Masakra do brwiów, bo nie mam skąd wziąć barana. Shadow paletę. W zeszłym roku mieszkał ze mną jeszcze mój kontrahent. To nie było problemu. Z niego to był taki baran. Nawet miał rogi. I to z mojej inicjacji. Ale do meritum forte. Kątownica w pisaku w eyelinerze. I robimy kukułki. Propolis kukułki. To tutaj taki mały prototyp. Żebyście zrobiły je czymś wodociągowym, co by wam nie spłynęło od wody święconej. Masakra do rzęsów. E tam, Arleta, do mnie woda nigdy nie dolatuje. Kątownica do ust. Zazdroszczę, bo nasz ten, jak się nazywa ten ksiądz, co nie jest proboszczem, ale ma desperację, żeby nim być. Świnka. Notariusz? Mariusz? Wikariusz. No to nasz wikariusz znany jest z tego, że lubi lać wodę. Szczególnie z membrany. I dawolaj. Mam nadzieję, że pomogłam. Pa!